Na początku otwieramy sterownik. Wyjście termostatu uniwersalnego znajduje się na zaciskach 41 i 42. Są to zaciski beznapięciowe, działające na zasadzie styku przekaźnikowego, czyli zwarcia lub rozwarcia. Po podłączeniu przewodów przechodzimy do sterownika, wchodzimy do menu głównego i wybieramy ostatnią pozycję – ustawienia serwisowe. Potwierdzamy hasło i w ustawieniach kotła wybieramy opcję termostat uniwersalny. Następnie w funkcji termostatu ustawiamy wyłącz wszystko. Dzięki temu, gdy sygnał z termostatu zanika, kocioł natychmiast przechodzi w tryb wygaszania, nawet jeśli nie osiągnął jeszcze temperatury szczytowej. Jeżeli instalacja jest dodatkowo wyposażona w mieszacz, wchodzimy do ustawień mieszacza pierwszego. Tam wybieramy termostat uniwersalny i, jeśli to potrzebne, wyłączamy pompę od termostatu. W takim przypadku, gdy kocioł nie pracuje, pompa obiegowa również pozostaje wyłączona, co pozwala ograniczyć zużycie energii.